Hej, hej! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o nefropatii IgA. Nefropatia IgA to typ pierwotnego kłębuszkowego zapalenia nerek, który występuje głównie u dzieci i młodych dorosłych, który objawia się krwiomoczem, często z towarzyszącym niewielkim białkomoczem. Często wykrywana jest tak naprawdę ta choroba zupełnie przypadkowo, choć często w postaci klasycznej, około 15% przypadków, objawy nefropatii zaczynają się kilka dni po infekcji wirusowej górnych dróg oddechowych. W większości choroba przebiega przewlekle przez wiele lat, u części pacjentów prowadząc do niewydolności nerek. Choć może również w niewielkim odsetku przebiegać pod postacią zespołu nefrytycznego z gwałtownym, postępującym kłębuszkowym zapaleniem nerek. Ale dlaczego tak naprawdę dochodzi do uszkodzeń nerek i jaką rolę mają w tym IgA? No bo taka jest nazwa, nefropatia IgA. Jak wiecie, IgA to klasa przeciwciał odporności nieswoistej, o których często mówi się w kontekście wydzielania ich na powierzchnię różnych błon śluzowych. No więc istnieją dwa typy IgA. IgA1, które znajdują się głównie we krwi, oraz IgA2 występujące w formie dimerów. Takie połączenie ich zapobiega ich rozkładowi np. w przewodzie pokarmowym i ten typ właśnie występuje głównie w postaci sekrecyjnej, czy to w mleku, przewodzie pokarmowym, układzie oddechowym. W nefropatii IgA problem dotyczy IgA1, które normalnie są odpowiednio glikozylowane, znaczy mają do swoich aminokwasów poprzyłączane odpowiednie grupy monocukrów. W nefropatii występuje problem z tą glikozylacją i część IgA nie posiada przyłączonej w odpowiednim miejscu galaktozy. No jakby co z tego? No właśnie to, że przez tą zmianę IgA1 pozbawione galaktozy nie są wydolnie usuwane z organizmu, więc mogą się w nim gromadzić, a ponadto są rozpoznawane jako obce, więc wytwarzamy przeciwko nim przeciwciała. No i właśnie powstają w ten sposób kompleksy immunologiczne, nasze przeciwciała IgG przeciwko tym zmienionym IgA i te przeciwciała krążąc we krwi mogą osadzać się właśnie w nerkach, prowadząc do nefropatii. Zajrzyjmy na chwilę do kłębuszka, kojarzycie? Są te porowate komórki śródbłonka, między nimi znajduje się mezangium, wszystko jest otoczone błoną podstawną, no a na niej jeszcze są podocyty ze swoimi wypustkami. No właśnie, nasze kompleksy osadzają się w mezangium, indukując alternatywny szlak dopełniacza i indukując właśnie stan zapalny, prowadząc do rozrostu mezangium.
Bardzo podobne objawy, czyli krwiomocz związany ze złogami IgA w nerkach, występuje w innej chorobie dotyczącej głównie dzieci, plamicy Schönleina-Henocha, jednak tam oprócz krwiomoczu występują również inne objawy, jak zaburzenia z przewodu pokarmowego, głównie bóle brzucha, zapalenia stawów, głównie stawów kończyn dolnych, zajęte są stawy kolanowe, stawy skokowe oraz oczywiście, tak jak nazwa wskazuje, występuje plamica głównie na nogach i na pośladkach. W badaniach krwi i moczu wszystko zależy od postaci, w jakiej występuje nefropatia IgA. Głównie można stwierdzić krwiomocz z niewielkim białkomoczem, no i ten krwiomocz z białkomoczem mogą występować stale albo okresowo. W niewielkim procencie przypadków choroba może występować również pod postacią zespołu nerczycowego albo zespołu nefrytycznego, czyli z tym oligurią, nadciśnieniem, obrzękami, krwiomoczem również, który właśnie prowadzi do ostrego uszkodzenia nerek, bo przechodzi w tak zwany RPGN, czyli Rapidly Progressive Glomerulonephritis, czyli gwałtownie postępujące kłębuszkowe zapalenie nerek. Rozpoznanie choroby stawiane jest głównie na podstawie biopsji nerki, a jeżeli chodzi o leczenie, no to dużo zależy od poziomu białkomoczu, bo jeżeli jest niski, poniżej 1 grama na dobę, stosujemy głównie wszystkie możliwe zalecenia, które po prostu redukują ryzyko rozwoju przewlekłej choroby nerek, takie jak leczenie hiperlipidemii, nadciśnienia itd., itd., zdrowy styl życia. Jednak jeżeli białkomocz wynosi powyżej 1 gram na dobę, to już wtedy włączamy ACE inhibitory czy sartany, a jeżeli po 3-miesięcznej lub półrocznej terapii nie udaje się ograniczyć tego białkomoczu, stosuje się wtedy sterydoterapię. Wielkie dzięki za ten odcinek, zasubskrybujcie kanał, klikając w guzik w lewym górnym rogu ekranu. Zachęcam do obserwowania mojej strony na Facebooku, a jeżeli chcecie wesprzeć mnie w tworzeniu filmów, możecie zostać moimi patronami. Trzymajcie się, cześć!